Dzień dobry! Dzień dobry bardzo serdecznie. Kurde, nie wiem, ile jest minęło po premierze tej gry, więc chyba jakieś minus 30 dni. No troszeczkę minęło, więc na serio, jak widzę tutaj ładne skrzyneczki, które stuknąłem młotkiem, to kurde chcę się stukać młotkiem skrzyneczki. Tak powiem. O, łożysko. Opona. O ziemia. No grałem troszeczkę, tylko że tak w połowie rozgrywki i na serio takich podstaw podstaw dosyć mało co rozumiałem, jakieś podstawy takie, więc czemu by nie nagrać sobie odcinka. Zobaczę, jak to się przyjmie, jakieś dłuższe, pewnie się nie przyjmie. W końcu mały kanał, a jeszcze popularność gry i ludzie jest... O, tutaj nie byłem na serio, na tym samym począteczku. Wiem, że tylko tu jest jakaś ta bateria. No. Ale samemu tutaj nie przechodziłem za dużo, jakoś tak nie chciałem oglądać, nie chciałem sobie spoilerować tej gry. No jedyne wiem, no kurde, to co, no to jeszcze to nóżki sobie już co? Obrzezyła, a co? Ścierałem nóżkę, tak. Botów, to było. I kilka tam bitew, że tam od północy, no to tak, to są podstawy, które, kurde, bo ja może ktoś będzie oglądał pierwszy raz tą grę, a ja tutaj mówię o takich, o, ty, cholery jedne, pierony. A mnie zdziwiły trochę, nie powiem, żeby boki. Muszę chyba sobie dźwięk zgłośnić gry. No. Nie wiem, chyba jest trochę lepiej. No, trochę. O, słyszę głosy. A, tu się da sprawdzić? To się dało sprawdzić. Tak, to jeszcze o główka. Główkę? Ale nie, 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 nie. Ała! Ała! Dlaczego mnie bolała bateria? Walnęło mnie. Mam kuku. Mam zrobione kuku pomocy. Nie wiem, czy będzie ktoś chciał grać. Unbox Me czy tam Kinimod tutaj na tym, żeby zaczynać od początku. Ja zaczynam od początku, bo jak ja dołączyłem do nich, to oni już byli w połowie. No.
Na serio nie zwiedzałem w ogóle mapy, bo nie wiedziałem, że da się zwiedzać. Nie sądziłem, że trzeba zwiedzać, żeby postęp szedł. A jak się okazuje, to jest dosyć ważna rzecz. To wszystko? Nie, to jest skrzyneczka. No. Rzodkiewka. Rzodkieweczka. No, jakieś tam podstawy będą zrobione. A, baterię wziąć właśnie, bo bym zapomniał. Jak to się bierze? A, tak. Witam na miejscu! Tu była jakaś skrzyneczka? Nie wiem. Ja tą baterię wziąłem, mam nadzieję... A, pod i był ekwipunek, dobra, bo zapominam. Dawno nie grałem w Scrapa ogólnie. O nie! A tu było zgasić trzeba. Dobra, to już wiaderko biorę i idę. Ijo, ijo, o, wiaderko. A nie, ja teraz zacząłem... A, dobra, nieważne. Ijo, ijo. Nie wiem, czy widzieliście, jak Bebok mnie zaatakował. O, bardzo fajnie, to ja baterię wsadzę. Nie, gdzie się baterię wsadzało? Tu się. O, działa. Trzeba zgasić to do końca. Weź wiadro Wiedźminowi. <laughs> Ej, dlaczego jest muzyka jak z Minecraft? To jest... Halo, Minecraft. Wiecie, że ja nigdy nie przeszedłem Minecraft. Survivala? To jest smutne. Bebok? Nie myślałem. A dobra, po co ja to ten... Po co ja to rozwalam? Znaczy tą gaszę. Tu jest coś ważniejszego? Kibel, da się wziąć kibel? Nie da się. Paliwo! Kurde, kto wsadza paliwo do ognia? O, kasa. Radio? Wszystko bierze. Bierę. Kubeczek da się. O, kalendarz da się. Łóżka się nie da, łóżka się nie da. O, kwiatek. Co tu się da wziąć? Na wszystko klikam. Coś jest. O, papier toaletowy, bardzo dobrze. Wszystko, dawaj, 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 dawaj. Tu się da coś. O, a co to jest? Use. No, klikam E. Co to jest? Co to jest? Co ja robię? Halo? No, klikam E. Nie wiem, dobra, nieważne. O, opona. Bardzo fajny. A, to ty! Boże, nie strasz mnie! Ja się zastanawiam, co to za dźwięki, co te dźwięki wydaje, a to ty, rąbany stwór.
Robot. Robot, a da się wyjąć ten? Nie da się wyjąć już baterii. Dobrze. To ja może zbuduję coś. A drewno potrzebne! Dobrze, to ja zetnę sobie jakieś drzewo. Tap, tarep, tip, tap. To zetnę. Ciekawe, czy na jakichś nagrywkach ktoś w ogóle ścinał to drzewo. Wszyscy idą po tamtej stronie jakoś. Tak? Dobra, może oglądałem troszeczkę. Trochę się ten... Dobra, nie, to nieważne. Dobra, jedno drzewko mam. Bardzo ładnie. Dobrze. Mam drzewo. Drzewo się przyda. Nie powiem. Mogę silnik stworzyć. Ile mam łożysk? Łożysk mam ein. Ein łożysko. A się... Co to znaczy? Co to jest? To jest... Tu jest takie coś niebieskie. Co jest? Tu jest zielone. To może stan jakiś, czy dobroć. Radio jest złe. Radio jest złe. Karton jest neutralny. Pewnie jak się mu zapłaci lub coś, to jest dobry, tam nie wiem. Można zobaczyć później. Dobra, skończ się robić łożysko. Nie mam części? Halo, ale ja przecież obrzezałem nóżki. Ja tam nóżki obrzezałem u góry, obrzeżuski. No halo, tam u góry byłem, nie mam tego materiału. Sądzę, że trzeba zapolować na boty. Trzeba zapolować na boty. To jest wyzwanie teraz. Widzę bota! Dzień dobry! No, nabierz. No cześć! No jak macha dobry bocik. Oż ty! Kanalio jedna! Oż ty! Jeszcze się obudził. Dobrze, nóżki obrzeżu. To? No. Przestań się toczyć! Dziad jeden. O, wyjdź z wody. Nie mogę wyjść. Jeszcze jakiś bocik? Nie ma. Nie, dobra, halo. Jak Elbląg. Tak. Jest jakiś bocik? Ile tam było potrzebne na to łożysko? Bo mam i tak jedno, to... O, bocik. Ale te... A ty mi dasz te śrubki, to ty daj śrubkę. Nie dał śrubki. Nie lubię cię. A głowę dał. Nie, nie dał głowy.
O, ej, tu dużo klocków jest tych takich kwadratowych. Nie zbierałem ich nigdy. Halo? Bociki? Jesteście tutaj? Czy was nie ma? Nie, to jest kwiatek. No, no, chodź. Łocie, pieronek! Od tyłu mnie wziął. Dziad pierdzielony, nie lubię cię. Ej, a czy ja mam za tamtego dostałem klocki? Dostałem 10 klocków. Niedługo będzie noc. Ale wtedy nie atakują jakoś mocniej. Ale słyszałem go już. Tego dziada, jak podchodził do mnie. Dobra, to ja wracam, bo mam jakieś części. O, właśnie, kukurydza. Kukurydza się może przydać. Inwentory full! Coś... A to jest dźwięk plecaka, Boże, jak to jest głośne. Mam coś niepotrzebne? Tutaj? Papier jest potrzebny. Wszystko mam potrzebne. Dobra, kukurydza jest najmniej potrzebna. Ale głośny jest ten ekwipunek, ja pierdzielę. Odpalanie ekwipunku. Tam jest dym. Idę do dymu. Ej, ja jestem już z tym, a wody nie minąłem. Ja po prawej. O kurde, woda była po prawej, a nie po lewej. Dobrze, nieważne. Dobra, rób mnie to łożyska. To ja może odłożę kilka rzeczy. Tam było wiadro. A to jest głośne. Cirsus. To jest Cirsus board? Nie, komponent. To jest Cirsus. Cirsus board. To jest ważne, tego nie wyrzucamy, to musi być na pojeździe. Pomidor też musi być na pojeździe. Ziemniaki. Dobra, na razie ziemniaki postawmy. Collect. Dobrze, ale nie mam już miejsca znowu. Dobra. Postaw kółko. Ziemię postaw. 5 sekund. Ile mam? Mam dwa łożyska. Z 6 potrzebnych. Cholipka. To nie fajnie. Jest potrzebne... Tak. Kurde, teraz będę miał 4 i jeszcze mogę zrobić... Mało mogę zrobić. Halo, tamte nóżki, gdzie... Przecież miałem takie nóżki tam. A tu ciemno jest. Ja nagrywam? Tak, nagrywam, dobrze. Bo ja już kupieję, czy nagrywam, czy nie. Boty! Daj, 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 tam widziałem coś. A co tu jest? Kanion? Cholipka.
Czerwone kropki. A, to jest to spalone. Dobra, nieważne. Tam jest... Tu jest to spalone. A tu ciemno. Kurde. O, tu, a tu co to jest? Komponent kit bym zostawił po tym bocie. O, to by nie było fajnie. O, wiadro. Dobrze. Tu jest jakiś metal, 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 metal. Dobra, więcej ziemi. Spryskiwacz. Tu jest jakiś metal? Ten najtańszy? Da się to nie, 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 to się nie da Dobrze, chodź, boty. Boty. Chodźcie. Zbieram was. Idzie na mnie. No chodź. Oż ty. I nie ma ciebie. Zostałeś... Znaczy jeszcze nie. Zaraz zostaniesz obrzydzany. I po robocie. No. I chyba mamy wszystkie części. Bardzo fajnie. Wracamy. Gdzie jest ten? Tu jest... Co to jest? A, to jest to. Dobra, zaraz tu przyjdę. Dom, słodziutki domek. Nie ma jak to być w domku. Dobrze. Ty daj mi łożysko. Ile mam łożysk? 4 łożyska mam, jeszcze 2. Ein. Ein łożysko. Ale fajne. Ale fajny bot. Kurde. Będę u ciebie kraftował zawsze. Nie no, żartuję. Jesteś do dupy, ale cię lubię. <laughs> Tak, taka prawda, sorry. Życie, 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 życie. Życia słodki smak. Ej, po co ja robię to w ogóle to łożysko? Tak się zastanawiam. Ile mam teraz łożysk? 7 łożysk mam. Chyba 7 łożysk nie jest potrzebne. Ale to mam takie wątpliwości. Dobra, noc, a jest północ dopiero. Kurde. Pojazd można robić. A nie, nie mogę robić. Potrzebuję 10. O ja, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, to głowa. Oj, oj, oj. Kłopotki, kłopotki. W ogóle tak. Kłopotki, kłopotki. Aż 10 tych. Dobra, ciebie drzewo zetnę. Nie wiem, czy ktoś cię ścinał jeszcze. To jest takie 4 nóżki i będzie po kłopocie. Drewniane nóżki. Kurde! No, się toczyła tak gdzie przez 20 metrów. Dobra, to mamy wszystkie deseczki. Setkę deseczek, ale nie mamy robotów. Ej, tu jest taki, o, fajny.
Więcej robotów. Robotw. Robotwy. Tchirscy. Co ja się mogę napić? Można się nawozu napić? Nie, nie można nawozu się napić. Nasion raczej nie. Nasiona bardziej do jedzenia są. O, tutaj jest coś do picia. Nie, nie wiadro. Jaki hitrus. Patrz, patrz pan, jaki hitrus. Od razu chce z wiadra pić. Co tu dostanę? Komponent kity. Wow. A tu jest coś. Się świeci. Świeci się skrzyneczka. Dobrze, chodźcie boty. Chcę wam pokazać, jak smakuje mój młot w waszych buziach. O, a pszczółki też mogą być. Za pierwszym razem. Nie mam miejsca w ekwipunku. Tym bardziej nie będę miał miejsca. Ktoś tu idzie? Nie, nie idzie. Co to jest za głośny dźwięk? To jest krowa? Nie widzę. Dobra, kubek tu zostanie. Dobrze, jeszcze coś muszę odłożyć. Chemikalia? Raczej nie. Kurde, dobra, idę odłożyć kasę. <laughs> Po co ja kasę ze sobą noszę? Nie wiem. O, a tu skrzyneczka jest nawet za tym. Za pojazdem. Ej, to ja nawet nie wiedziałem, że tu jest skrzyneczka. Fajnie. Bot idzie! Nie, ej, ja poczekaj, poczekaj, bocie, bocie, bocie. Ej, on jest indykiem. Ty mi nie dasz stópki, ale możesz mi komponent kit dać. Nie. Jesteś zerem. Na, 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 na. Gdzie jest Gulgulu? Gdzie jest pan Gulgulu? Nie, Gulgulu nie szukam pana Gulgulu. Gulgulu to on daje tylko, może dać Circle bota i głowę swoją. Coś jeszcze? O! No serio? Dobra, zapominam, że to jest scrap. O, ej, jakiś... Opuszczona baza. Dimitrieja Nóżki. Dimitrij Nóżka. Dimitrij Nóżka to jest... <gasps> Jakie... Śmiercionośny John. Śmiercionośny John? Czy w ogóle nagrywam? Tak, nagrywam. <laughs> Cały czas sprawdzam co 10 sekund. Nie ma jak to sprawdzać co 10 sekund, czy się nagrywa. Nie ma. Więc Ice Ice. O, nóżka! Nie, najpierw nóżka.
Dobrze, nóżka skończona. Teraz można zająć się marchewką. Kurde, marchewka. To się dało niszczyć. Dobrze pamiętam. Tam jest nóżka, trzeba nóżkę wziąć. Owłosiona, co? Owłosiona nóżeczka. Hej. Nie, halo, nie to. A! To. Bardzo dobrze. Dobrze, ale znalazłem jakieś tam części. O to mi chodziło też. Może znajdę jakiegoś bota jeszcze po drodze. Trochę kukurydzy? To jest kukurydza? Nie, to nie jest kukurydza. Znalazłem krowę! Kurde, halo postać, halo postać, dlaczego... Dobra, postać mi się zacięła. Krowa. To jest krowa. Z gatunku krówowatych. Krowa lubi, oczywiście krowa lubi pomidory. Nie da się pomidorów. A nasiona lubisz pomidorów? Nie lubisz nasionów pomidorów. Może tylko rzodkiewkę da się postawić. Ha, nie da się. Nie no, dobra. Nie, to się łapie. To się łapie, to się daje krówce. Daje mleczko. Ale wreszcie krówka się zrespiła. To już bardzo fajnie. Dobra, żryj. Nasze pierwsze mleko wyprodukowane dla ludu oficjalnie jest zebrane. Smaczne są rzodkiewki w tej grze. Bardzo dobrze dopracowali smak rzodkiewek. Taki jest... Gorzej, jeśli będzie się bekało jeszcze po tych rzodkiewkach. To by było niefajne. Znaczy na multiplayerze, bo na solo to po co się hamować? <laughs> Home swete home. Witam bardzo serdecznie. Domku. Silnik mam. To się robi z tego samego? Nie. Kółka. Czy mam kółka? Mam 3 kółka. 4. O, mam 4 kółka. Ej, mogę robić pojazd. Mogę robić samochodzik, ale trochę drzewa se zbiorę jeszcze. Ej, ja właśnie. Ała. Da się to rozwalić? To są drzewa typ rozwalalne. O, ale wypada coś, co nie pamiętam, do czego służyło. Niestety. A z tego... Nie można mieć patyków! Ale nie fajne. Nie można mieć patyków. To by się przydało mieć patyki. Na przykład... Halo. Full inventory? Co mogę? O, że mogę rzodkiewkę zjeść. I nie będę miał full inventory.
Inwentory. Nie wiem, co jakiś czas jest dźwięk taki obalającej się kłody, jakbym zaraz miał jakieś drzewo, które stoi obok mnie, na mnie spaść, rozmiażdżyć mi łeb i że... O kurde, słyszeliście to? Ja pierdzielę. Jakby miało na mnie spaść drzewo i pierwsza rzecz, jaką musiałbym zbudować w tej grze, to bym musiał zbudować szpital. O, jakby co, szpital można zbudować w tej grze, oczywiście. Nikt nikomu nie zabrania zbudować szpitala. Tylko nie mam. Tylko dlaczego na pierwszym miejscu? Szpital jest ważną rzeczą, oczywiście. Trzeba zainwestować w służbę zdrowia, w skrapie. Ale kurde, żeby... O, to ciekawe. Stój. Stój. Nie ruszaj się. Nie twoja strefa jest. No. I kolejna nóżka. Dobrze. To chyba sobie zostawię. Ja chyba sobie zostawię na kolejny odcinek robienie. O, paliwo mogę sobie odłożyć właśnie. Robienie sobie rzeczy odłożę na kolejny odcinek, aby mieć więcej odcinków. Ale na razie na serio wyjdę z gry i nie będę tego robił. Zobaczę, jak się sprzedaje i jak się będzie sprzedawać, to zarobię dużo pieniążków, aby... Nie no dobra, na serio, nie, to są takie wyświetlenia, że się nie zarabia na YouTubie, dobra, nieważne. Ale mam ziemię, mam miodek, już mogę, mam łożyska, mam siedzenie, mam kaktusa. To jest wszystkie rzeczy potrzebne, które są właśnie potrzebne, aby były potrzebne. I więc w tym potrzebnym czymś, co to jest? Czy ja utknąłem? What the fuck, co to? Ej, halo? Ej, ja utknąłem. A mam siedzenie na szczęście. Boż! Dobrze, że już go wziąłem, ale co to jest, to mnie zastanawia. Ała. To mnie bolało, wiesz? Ogniu. Dobra, dobra, nieważne. Do widzenia. Dobrze, bo ja mam takie rzeczy jak na przykład kaktusa, który jest chyba na razie mi się nie przyda. Miodek. Miodek jest wytrzymały na ścianę. Miodek mi się też raczej nie przyda. Tyle wiader też mi się raczej nie przyda. Mogę to postawić? Chyba nie wiem. Na to wychodzi, że nie wiem. Kasa. Po co ja mam kasę?
Nie wiem, po co ja mam kasę. Powinienem mieć miejsce już na boty. O, dzień się robi. Dzień dobry, dniu. Dzień dobry, dniu. Drzewo mam, teraz brakuje mi tylko części metalowych, które składają się z bota. To jest skrzynka? Tak, tu jest skrzynka. Ale fajnie. Co? Uwaga, co to jest? Ziemia, ziemia! Komponent kit. O, tak to się nazywało. Cały czas zapominam. No. Kukurydza. O, będę miał wreszcie miejsce na kukurydzę. To też jest fajna rzecz.